Witajcie kochani w kolejnym filmiku, tym razem horoskop dla bliźniąt na czerwiec. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania do moich kart, zapraszam, do, abyś do mnie napisał, napisała na adres tarocistkaewelina małpa gmail kropka com, a ja na takie pytania odpowiadać będę w filmiku na YouTube, drogą mailową bądź wiadomości głosowej, na przykład na WhatsApp lub Messenger. Moi drodzy, taka dość ważna uwaga, ponieważ jest to mój drugi kanał, który otworzyłam dosłownie trzy dni temu, dlatego że mój pierwszy kanał pod tą samą nazwą został zhakowany zwyczajnie. Niestety nie mogę się na niego dostać, więc mm, musiałam otworzyć nowy. Stary kanał miał ponad jedenaście tysięcy subskrypcji. Tutaj ten dopiero raczkuje. Mam nadzieję, że z Waszą pomocą wzbije się trochę do góry, także zachęcam do subskrybowania, do lajkowania moich filmików, do przesyłania znajomym. Także bardzo zachęcam. Piszcie do mnie również informacje na temat czytań, jaki jest ich koszt. Znajdziecie na moim Facebooku, na moim blogu, na moim Instagramie. Linki podane są na moim kanale, także um, posprawdzajcie sobie. No dobrze, to by było na tyle. I teraz przejdźmy, zobaczmy, zacznijmy może od spraw finansowo-zawodowych dla bliźniąt w czerwcu. Co mi się tutaj pokazuje? Moi drodzy, tutaj mi się pokazuje troszeczkę rozczarowania. Pewne, rozczarujecie się pewnymi sytuacjami bądź osobami, tak? Um, ale to, to nie jest tak, że, że wszystko jest stracone. Nie. Tutaj mi się pokazuje, że to, co sobie zamierzyliście wcześniej, to na co czekacie, to rzeczywiście do Was przyjdzie. To jeszcze może nie będzie ten czas, nie będzie to w czerwcu, może to stąd to rozczarowanie się pojawić. Um, ale możecie mieć pewność, że to się zrealizuje. Natomiast um, tutaj pewne, ja bym powiedziała, że pewna osoba, pewna osoba gdzieś stoi na przeszkodzie, którą możecie się rozczarować. Najprawdopodobniej kobieta. Najprawdopodobniej kobieta jest tutaj, to, jest to osoba taka z silną osobowością, e, która no, tak jakby nie, Ona wie, czego chce, czyli e, może mm, osiągać swoje sukcesy, nie, nie, nie zważając na, na innych, także nie liczy się tak jakby z innymi i tutaj to może być tym Waszym rozczarowaniem. Natomiast e, starajcie się trzymać tej pozytywnej strony, że jednak wszystko to, co sobie zamierzyliście, się e, zrealizuje, nawet jeżeli nie w tym czasie, to, to i tak do Was przyjdzie i trzymajcie się właśnie tego. Także powinno być dobrze, a tutaj, bo pamiętajcie, że, że to nasze myśli kreują naszą rzeczywistość i warto rzeczywiście skupić się na pozytywnej stronie życia. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, sprawy uczuciowe, generalnie stabilizacja. Pewne sytuacje tutaj mm, będziecie musieli przepracować, które Was też dużo nauczą. Co karty tutaj pokazują? Żebyście za dużo nie myśleli nad pewnymi sprawami związanymi właśnie z Waszym życiem uczuciowym. Nie rozdrabniali się, nie rozkładali na, na, na czynniki pierwsze, ponieważ to może gdzieś tam zakłócić Wasz spokój, tak? I w zależności od tego, czy jesteście osobą samotną, czy, czy nie, jeżeli jesteście w związku, to tutaj, tak jak powiedziałam, stabilizacja generalnie, większych zmian nie ma. Uważajcie, o właśnie, uważajcie na plotki, uważajcie na plotki, bo tutaj mi się to też zaznaczyło i e, co bym, co bym radziła, jeżeli dotrą do Waszych uszu jakieś plotki na temat Was, na temat Waszego partnera, Waszego związku, najlepiej będzie e, to zignorować, dlatego że no, to, na czym skupiamy uwagę, rośnie. Jeżeli skupicie, skupicie uwagę właśnie na tych plotkach, to będziecie się dowiadywać więcej takich historii i to gdzieś tam będzie się y, y, kręciło i, i będziecie to do siebie przyciągać. W momencie, kiedy to zwyczajnie, jak to się mówi, olejecie, y, to wszystko się gdzieś rozmyje również. Osoby, które, które są same, y, szansa na, na poznanie y, odpowiedniego partnera, także, także tutaj no, warto, warto się przyglądać. Może na początku osoba nie zrobi na Was większego wrażenia. Wizualnie może, może nie będzie do końca w Waszym typie. Może być tak, że będzie to osoba, która gdzieś stoi w drugim rzędzie, a nie w pierwszym i takie będziecie mogli mieć takie podejście, no takie średnie, tak? Ale to jest ta, to się oka- może okazać w przyszłości, że to jest właśnie właściwa osoba, że to jest osoba godna zaufania, na której można polegać i osoba, która nie szuka flirtów i romansów, tylko stabilnego związku. Jeżeli Wam na tym zależy, to warto byłoby tutaj się temu przyjrzeć, tak? I teraz ogólna energetyka, Wasze samopoczucie.
Bardzo pozytywne karty, które mówią o spełnieniu, o zadowoleniu, o rozpoczynaniu pewnych nowych historii, tak? I ważne jest, żeby być właśnie, żeby być uczciwym wobec samego siebie, wobec innych. To jest właśnie ważne. Tutaj karty to um, zaznaczyły, że bądź uczciwy, no bo to, co wysyłasz, to do Ciebie wraca, tak? Karma wraca, jak to się mówi. Także tutaj taka, taka mała informacja. Moi drodzy, ja oczywiście życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, łapki w górę. Subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.